It's calling me like the rainbow.
Like the rainbow.
It's calling me like the rainbow, the rainbow.
No to zaczynamy.
Pomysł numer 1 to jest album ze zdjęciami, albo taki zamówiony w fotoksiążka dokładnie, albo sam kupiony pusty album i wypełniony własnymi zdjęciami.
Fotoksiążka jakby. Dalej mamy, w sumie to ja napisałam rama, to nie jest rama, tylko po prostu...
Zdjęcie na szkle albo antyrama.
Dalej mam biżuterię i tutaj na przykład napisałam z grawerem, czyli nie wiem, dla chłopaka jakaś bransoletka z grawerem, czy no naszyjnik z jakimś, tak, po prostu.
No ogólnie, czy też bransoletka dla dziewczyny może być z grawerem równie dobrze.
No tak.
Zapalniczka plazmowa lub na benzynę. Jeżeli ktoś, załóżmy, pali papierosy i do innych celów wykorzystuje, no to taka zapalniczka plazmowa może być fajnym gadżetem, fajnie, fajnie wygląda. Też jest ładowana na USB, więc to też nie ma problemu z uzupełnianiem gazu czy tam benzyny. Na benzynę tak klasycznie też bardzo fajny prezent.
I takie zapalniczki też można na przykład na Allegro dostać z opcją grawerowania, dokładnie.
Grawerowania. Mhm.
Dalej mamy na przykład, jeżeli ktoś lubi uprawiać sport albo po prostu jako taki gadżet, opaskę sportową, na przykład z Xiaomiego.
Typu, tak, typu tam Mi Band, gdzie jest wiadomo godzina, sprawdzanie tętna, kroki, tego typu rzeczy. Kolejny pomysł to jest głośnik na Bluetooth. Jak ktoś często gdzieś przebywa poza domem, wiecie o tym ten i to, a lubi muzykę, dokładnie uwielbia muzykę, no to warto kupić taki głośnik na Bluetooth, bo jest to bardzo fajna i przydatna rzecz.
A uwielbia muzykę. <laughs> Dalej, jako też fajny gadżet i w sumie takie, no nowość, nie nowość, bo to już troszeczkę na rynku jest, ale też dopiero w sumie wchodzi.
Czy nie jest jeszcze tak ten, aczkolwiek
Nie jest jeszcze tak popularny, ale już jakiś czas jest na rynku.
na rynku. Słuchawki bezprzewodowe.
Dokładnie. Kolejna rzecz to są na przykład personalizowane takie rzeczy, typu kubki, jakieś koszulki, poduszki, case'y na telefon, gdzie w sumie niekoniecznie musi być nawet zdjęcie, ale może być też jakiś fajny napis, który nam się kojarzy z daną osobą i to też całkiem, wydaje mi się, fajny pomysł na prezent.
Następnie skok ze spadochronem lub jazda szybkim samochodem albo skok na bungee, no różne takie sporty ekstremalne, gdzie ktoś może spróbować swoich sił i dostać zastrzyk adrenaliny.
Skok na bungee. Kolejny, 10. Pomysł to będzie na przykład kupić komuś masaż. Jest w sumie pewnie szeroki <laughs> wachlarz.
Nasz amigo na przykład bardzo lubi masaże i on szanuje za takie prezenty.
I nawet nie musimy kupować.
Jak możecie zobaczyć.
<laughs>
Dokładnie, nawet nie musimy mu kupować, bo tutaj jemu wystarczy taki masaż, jaki dokładnie <laughs> nasze umiejętności.
Nasze doświadczenie. <laughs> <laughs> Tak. Dalej mam tutaj na liście na przykład różne zabiegi kosmetyczne, czy na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś, wiecie, że ktoś chce przefarbować włosy, no to można na przykład wizytę u fryzjera, czy jakieś zabiegi na twarz, na ciało. Dalej, 12 to w sumie jest właśnie ten jeden z tych oklepanych, to jest na przykład bon do sklepu. Jeżeli nie wiecie, co dana osoba, na przykład, nie wiem, chcecie kupić ciuchy albo jakąś rzecz, nie wiem, z elektroniki, ale nie wiecie, co ta osoba by chciała, to fajnym pomysłem jest bon do sklepu i teraz w sumie chyba praktycznie każdy sklep już ma taką opcję, żeby wykupić bony podarunkowe.
Boicie się, że nie traficie w gusta. No.
No i to jest bardzo fajny pomysł.
I taki dość uniwersalny, bo zawsze wiem mniej więcej, każdy się gdzieś ubiera, ten mniej więcej znamy styl, czy wiemy też, czym się ktoś się czym interesuje, czy ktoś czyta książki, czy ktoś załóżmy lubi elektronikę, no to wiemy, do jakiego sklepu uderzyć i taki bon kupić dla danej osoby, bo nie trzeba mieć dużo informacji o osobie, która ma otrzymać taki bon.
Wiemy, w jakim sklepie. No.
Następnym pomysłem jest stworzenie filmu ze zdjęć lub z jakichś krótkich wideo, jak mamy jakieś wspólne z bliską osobą, czy z bratem, siostrą, ciocią, przyjaciółką, przyjacielem, z kimkolwiek.
I to jest taki prezent w sumie, jak nie mamy, nie wiem, nie mamy, nie chcemy, no nieistotne, jak bez żadnego nakładu finansowego, tylko po prostu poświęcić troszkę czasu, włożyć w to serce i to jest miłe dostać coś takiego też.
A też jeżeli wiemy, że tym bardziej, że jak osoba jest sentymentalna, to bardzo, bardzo doceni taki prezent i będzie się o wiele bardziej cieszyła z takiego prezentu, z jakichś tam wspomnień, niż z kupnego, nawet jeżeli by to nie było nie wiadomo co, no bo niektóre osoby, jak mówię, jak są sentymentalne, to cenią po stokroć takie prezenty.
Niż kupnego. Dalej mamy tutaj na przykład jakiś różny sprzęt ułatwiające jakby wykonywanie hobby naszych bliskich osób.
Jak wiecie, że ktoś chodzi po górach, no to możecie jakiś kompas, czy jakiś taki, nie wiem, zegarek do wspinaczki.
Coś do wspinaczki.
<clears throat> Jeżeli wiecie, że ktoś pływa, to coś, nie wiem, jakieś okulary, czy gogle, czy inne, no wiadomo, sprzęt, jak wiecie, że ktoś uprawia jakiś sport, coś by mogło mu się przydać, jakiś gadżet, czy ten, to wiecie, o co zahaczyć.
Tak. No generalnie. Kolejny na liście, czyli już punkt 15, jest to na przykład weekendowy wyjazd do spa albo gdzieś w góry, nad morze, do jakiegoś miasta. Tutaj to już wymaga w sumie większego jakiegoś nakładu finansowego, ale też
Jak chcecie coś specjalnego, może macie, nie wiem, teraz jakąś rocznicę, czy zbliża się jakiś taki wyjątkowy dzień, to zawsze można z tego skorzystać i połączyć dwa prezenty w jeden tak naprawdę.
dalej jest wycieczka w jakieś ciekawe miejsce, w sensie taka jednodniowa, wiecie, jakaś
Wiemy, że teraz jest sytuacja trochę nieciekawa, ale liczymy, że też ktoś może trafi w przyszłym roku na ten film i wtedy pomoże, a też wiadomo, można kupić wycieczki teraz, nadal je biura różne sprzedają wycieczki, a czy nawet samemu zaplanować, a zrealizować tą wycieczkę w momencie, jak wszystko wróci do normy.
jak będzie to możliwe. Punkt 17 to są na przykład puzzle, gry planszowe i w sumie to są prezenty, które bardziej byśmy pomyśleli, żeby kupić dziecku, a dla dorosłych w sumie też jest to spoko pomysł.
Tym bardziej...
Jakieś puzzle, 1000 elementów, jakieś takie malutkie.
Tak. I jest to zawsze jakiś fajny, kreatywny pomysł na spędzanie wspólnie czasu, coś innego niż Netflix, niż wyjście na spacer, tylko można się przy tym fajnie pobawić.
Tak. Dalej to jest drugi z oklepanych prezentów. Są to na przykład ulubione perfumy i w sumie Julek mówi, że to jest dość banalne. Ja na przykład w sumie nigdy nie wiem, znaczy może nie nigdy, ale zawsze jak myślę, co kupić komuś na prezent, to bardzo rzadko przychodzą mi do głowy perfumy.
Nie, to mnie ja bardzo często myślę ten, tak, tylko z perfumem jest o tyle ciężko, że jest bardzo duża, tak, trzeba znać tą osobę, jest bardzo duża gama zapachów i tak naprawdę bardzo łatwo też jest nie trafić.
Tak? No to zależy w takim układzie <laughs> od osoby. Znaczy musisz znać tą osobę.
Albo jak wiemy, że ktoś jakiś, nie wiem, jakieś tam serię lubi, czy ten, no to można kupić coś, co lubi, albo można zaryzykować, no ale trzeba się liczyć z tym, że może się taki prezent nie przyjąć, no bo to zapach to jest akurat kwestia taka indywidualna, aczkolwiek jest to bardzo fajny pomysł na prezent.
Punkt 19. Są to prezenty od serca i to na przykład też nie wymagające żadnego nakładu finansowego i na przykład zrobienie z talii kart powody, za które się kocha daną osobę. Tutaj bym też powiedziała, że pomimo czego się kocha, ale w sumie takie trochę chyba byłoby niemiłe wymienianie wad.
Wad.
<laughs> bliskiej osoby.
Zależy też, jaką kto ma relację, nie? Bo to w zależności od tego, ale jest to pomysł.
No tak. <laughs> Ale jednak może za coś się kocha, a nie pomimo czego. I dalej na przykład słoiczek z komplementami na każdy dzień.
365 małych karteczek, na każdej karteczce pozaginane, na każdej karteczce zapisany komplement i żeby każdy mógł sobie rano wstać, wylosować i od razu się uśmiechnąć i mieć radość na cały dzień.
Z jakieś miłe słówko wylosować.
<laughs>
<laughs> I ostatni pomysł, 20. Jest na przykład bilet do teatru, do kina, opery, na jakiś balet, to znaczy <laughs> to jest już jakby impreza.
Na jakieś takie wyjście, na jakiś wieczór, tak żeby wyjść wspólnie, spędzić wspólnie, czy żeby ktoś sam poszedł, ale lepiej jednak razem.
Jeżeli tak. Na przykład do muzeum w sumie też można, czy do jakiejś takiej, tak.
<laughs> No, jakąś wystawę, czy galerię, czy ten. W zależności kto co lubi, tak, no.
Jeżeli wiecie, że ktoś lubi spędzać czas, ja na przykład bym chciała się wybrać na przykład na balet. Ja bardzo lubię oglądać balet.
Ja do galerii bym się wybrał, chociaż nie znam się na sztuce,
<laughs> Ja też nie.
ale zawsze można obejrzeć i może gdzieś tam duszę poruszy.
Duszę poruszę.
No. <laughs>
<laughs> Okej, więc aha, to już wszystko z naszych top 20.
No. To...
A teraz jeszcze otworzymy kalendarz, no bo jest to vlogmas 17, <laughs> więc ponieważ nie nagrywamy innego filmiku, nie nagrywamy filmiku, wiecie gdzie jesteście z nim przez cały dzień, no to tutaj po prostu pod choinkę otworzymy te prezenty.
Więc...
Podaj mi. Oj, teraz możemy naraz. <laughs> Dzięki. Dobra.
Książka.
Ty jesteś książka. <laughs> Otwieraj, nie zgaduj.
Zobaczmy, czyli książka. Dziennik. <laughs>
Co to jest? <laughs> Naprawdę? <laughs> Czyli co, mam zacząć nosić okulary znowu?
Dziennik, dziękuję.
Ja nie wiem, czy to jakaś sugestia, ale dostałam chusteczki do okularów.
Tak, masz zacząć nosić okulary, bo to chodzi o twoje zdrowie.
Moje oczka, żebym w końcu coś widziała.
Tak. Tak.
Ciebie.
Znaczy właśnie trochę jak zaczniesz mnie dobrze widzieć, to weź.
<laughs> Zostaniesz singlem.
<laughs> No. Nie no, myślę.
Dobra, postaram się nosić, ale ja na filmikach nie będę się pokazywać w okularach. No dobrze, no jak dostałam taki prezent, to będę nosić.
Jeszcze. <laughs>
<laughs> Dziękuję. A ty dostałeś kalendarz po to, bo często w sumie i ja i Julek. Julka, ja sobie kupię kalendarz po prostu teraz, a Julkowi pomyślałam, że to jest spoko pomysł, żeby dać do kalendarza adwentowego. Julek potrafi na przykład omawiać 2-3 rzeczy na jedną godzinę, na jeden dzień. I przychodzi
Potrafiłem, już raczej tak nie robię.
środa. <laughs> <laughs> No dobra, dobra.
Aha, ale nie, tam źle wpisałem, nie to, że ten, no ale ogólnie rzecz biorąc miałem tak, że tak.
Ale tak czy siak, z dziennikiem uważam, że będzie to dużo łatwiej planować. My na przykład mieliśmy problem z tym, żeby w tym dzienniku coś pisać, no bo my go w sumie praktycznie nie nosiliśmy nigdzie z domu, a zazwyczaj jak coś musieliśmy zapisać, działo się to poza domem.
<clears throat>
Ale teraz, jak cały czas praktycznie siedzimy w domu, cały dzień jesteśmy tutaj, przynajmniej od godziny, nie wiem, od rana do tam, nie wiem, do 18 jesteśmy w domu, więc no przez większość dnia, więc mam nadzieję, że teraz zaczniesz go używać i będziesz tam notować. Dobra.
<laughs> Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że pomogliśmy wam choć w małym stopniu wybrać prezent, że się zainspirowaliście, więc życzymy wam jak najwięcej trafionych prezentów, jak najwięcej radości z prezentów pod choinką. I jeżeli macie jakieś swoje pomysły na prezenty, piszcie w komentarzach, bardzo chętnie się dowiemy, może my się czymś zainspirujemy i będziemy mogli kupić coś, czego nie ma na liście, coś, na co nie wpadliśmy, więc zapraszamy.
Subskrybujcie, <laughs> łapkujcie, komentujcie. To pomaga <laughs> nam się rozwijać. No i
I widzimy się na Vlogmasie jutro. Do zobaczenia!
<laughs> pa! <laughs>